Cześć, witam Cię serdecznie na treningu RehaFit. Mam dla Ciebie banalnie prosty zestaw ćwiczeń, który pomoże Ci poczuć się lepiej po ciężkim dniu pracy. Dzisiaj potrzebujemy tylko trochę miejsca, e, koca i dwóch tenisowych piłek. Mhm. Kamila gotowa? Ok, przed nami ćwiczenie numer jeden. Leżymy sobie wygodnie na plecach, kolana ustawiamy na szerokość bioder, ramiona wzdłuż ciała. Mhm. Bardzo ważne w tej pozycji jest ustawienie głowy, dlatego użyłam koca, bo nie może być ona odchylona za bardzo do tyłu, ani też broda nie może być przyciśnięta do szyi. Mhm. Ramiona mamy wzdłuż tułowia, swobodnie sobie oddychamy. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem i wydech ustami. Mhm. Wdech nosem i z wydechem tylko delikatnie podwijasz miednicę, podwijasz kolce biodrowe i krąg po kręgu odrywasz swój kręgosłup lędźwiowy od maty, wychodząc do pozycji mostu. Trzymasz pozycję, starasz się napiąć delikatnie mięśnie brzucha i napiąć delikatnie pośladki. Nabierasz wdech nosem i z wydechem krąg po kręgu, zaczynając od odcinka piersiowego kręgosłupa, odkładasz wolno kręgosłup. Mhm. Powtórz te, ćwicze-, te ćwiczenia od trzech do pięciu razy. Wdech nosem i na wydechu krąg po kręgu odrywasz kręgosłup. Wychodzisz do góry, tak jest. Wdech nosem i z wydechem krąg po kręgu rolujesz się swobodnie na dół. Mhm. I jeszcze jedno powtórzenie. I z wydechem krąg po kręgu na dół. Tak jest. Ok. Kolejne ćwiczenie, które przygotowałam. Ramiona tym razem otwarte do boku. Mhm. W rotacji zewnętrznej, tak żebyś otworzyła swoją klatkę piersiową. Kolana tym razem są złączone, stopy również. Mhm. Głowa odpoczywa tak jak w poprzednim ćwiczeniu. Nabierasz wdech nosem i z wydechem skręcasz kolana na jedną stronę, uelastyczniasz odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Wdech nosem, z wydechem druga strona. Ruch jest wolny, kontrolowany, skoordynowany z oddechem. Wracasz do centrum i z wydechem druga strona. Powtórz to ćwiczenie osiem do dziesięciu razy. Wdech, wracasz do centrum i z wydechem po-, pozbywasz się powietrza z płuc. Tak jest. Ważne w tym ćwiczeniu jest to, żebyś za każdym razem przetoczyła swój kręgosłup lędźwiowy po podłodze. Ok, i jeszcze dwa ostatnie powtórzenia.
Mhm. I ostatni raz. Ok. Mam dla Ciebie trzecie ćwiczenie. Tutaj mobilizowaliśmy odcinek lędźwiowy kręgosłupa, natomiast teraz skupimy się na odcinku piersiowym, czyli tutaj, gdzie mamy największe zaokrąglenie, gdy siedzimy przy biurku. Poproszę Cię, Kamila, żebyś wstała. Mhm. Piłki będziemy układać po obu stronach kręgosłupa na odcinku piersiowym, czyli tutaj, gdzie macie zapięcie od biustonosza zazwyczaj. Łatwo sobie wyczuć to miejsce, bo będzie najbardziej boleć. Mhm. Układam sobie w tym celu piłki mniej więcej tu, gdzie wydaje Ci się, że będzie Twój kręgosłup piersiowy. Schodzę sobie na łokcie delikatnie i sobie próbuję, odkładając kręgosłup na piłki, ustawiając głowę na kocu. Mhm. Sprawdzasz, czy czujesz się wygodnie, możesz się poruszać. Wiadomo, możesz poczuć delikatny dyskomfort. Jeśli nie jesteś w stanie wytrzymać, to wyjmij piłki. Jeśli jesteś w stanie wytrzymać, możesz też poruszać nogami, tak żeby rozmasować mięśnie przykręgosłupowe. One są zazwyczaj bardzo mocno napięte. Hmm? Jeśli czujesz się gotowa, żeby iść dalej, mhm. uginasz sobie mocniej nogi. Mhm. I tylko odkręcasz ramiona na zewnątrz do pełnego otwarcia klatki piersiowej. Oddychasz głęboko torem przeponowym, nabierasz powietrza do brzucha, wdech i z każdym wydechem starasz się zamknąć żebra. Mhm. Wdech nosem i z wydechem zamykasz żebra, wciskasz pępek do kręgosłupa. Możesz zamknąć oczy, pomyśleć o czymś przyjemnym. Ok, jeśli czujesz się dobrze w tej pozycji, możesz złączyć podeszwy stóp, mhm. Otworzyć swoje biodra mhm. i delikatnie pobujać się prawa, lewa, żeby przyzwyczaić swoje mięśnie przykręgosłupowe do innego napięcia. W porządku? Ok. Jeśli czujesz się dobrze w tej pozycji, łączysz swoje łokcie na wysokości klatki piersiowej mhm. i przekładasz ręce do tyłu za głowę, żeby jeszcze bardziej wydłużyć odcinek piersiowy kręgosłupa. Mhm. Zamykasz oczy, starasz się rozluźnić. Zostajesz w tej pozycji maksymalnie osiem do dziesięciu minut.
Ok, wdech nosem. Z wydechem przenosisz ramiona wzdłuż ciała. Przetaczasz się na ulubiony bok i bardzo wolno wychodzisz z pozycji. Mhm. Ok, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo.